Witajcie, dzisiaj na kanale test glebogryzarki elektrycznej o mocy tysiąc pięćset watów o głośności dziewięćdziesiąt trzy decybele. To nie jest duża głośność, na działce w zupełności nikomu nie będziecie przeszkadzać. Co najważniejsze, w przypadku glebogryzarki elektrycznej nie macie problemu z olejami, smarami, z całą tą otoczką, która jest w przypadku spalinowych. Polecam. Dodatkowo wyposażona jest w transportowe kółka. Jeśli możecie, zerknijcie na dół. Dzięki tym kółkom poruszamy się po prostu tam, gdzie potrzebujemy. A przed użyciem, przed pierwszym użyciem, przed tym mamy tutaj takiego gościa. O, zepsułem. O! Dajemy sobie to do góry i zaczynamy pracę. Są dwie szkoły używania glebogryzarki. Do przodu, pracujemy nią do przodu lub do tyłu. Ja preferuję tą drugą stronę. Zobaczcie zresztą sami, jak ona idzie do przodu, jak idzie do tyłu. Tylko nie zapomnijcie o tych nóżkach, które pokazywałem. Bo jak ich nie złożycie, ona nie będzie, znaczy będzie pracować, ale będziecie mieli wrażenie, że coś jest nie tak. Najważniejsze nóżki i zaczynamy. No i odpalamy. Oto drugi raz. Zobaczcie, że jak się przekopało do przodu, ona zrobiła to trochę jakby powierzchownie. Jak idzie do tyłu, tak, jak się idzie właśnie w stronę do tyłu, nie wiem, może ja gdzieś robię błąd, ale jak się idzie do tyłu, odpalam ją, zobaczcie, jak ona się wkopuje, ona się wręcz wgryza, jak sama nazwa wskazuje.
Tak, w ogóle nie wchodzi y, głęboko.
A teraz można zobaczyć, jak ta ziemia jest spulchniona. Zobaczcie sobie, że to wszystko jest pięknie przekopane, spulchnione. No miód. Łopatą to byśmy się robili, narobili tu chyba ze trzy tygodnie. To mamy wszystko pięknie spulchnione. Wiadomo, jeśli takie rzeczy, to to wyrzucamy i tak dalej. Jakieś kamyczki, żeby nam jakiś trawnik, czy co tam chcecie sobie posadzić. Tak samo zrobiliśmy właśnie pod, pod namiotem. Mistrzostwo świata. Jeśli potrzebujecie przekopać działkę, ogródek pod namiocikiem, nie wiem, cokolwiek, bierzcie bez yy, zastanowienia.
Dobra. Zobaczymy, czy do przodu, czy do tyłu będzie lepiej. A, guziczek. A, widzisz, guziczek i dopiero ten. O!
Super. Do tyłu o wiele lepiej.
No też mi się tak wydawało.
No.
Wygląda na typowo męską robotę, ale jak widać, panie też sobie spokojnie, na spokojnie.
Poradzą.
Zobaczcie, co się stanie, gdy nie odblokujecie kółek. Ona jakby wisi... Ona sprawia wrażenie, jakby wisiała w powietrzu, bo kółka ją blokuje, dlatego trzeba...
I w ogóle te noże nie wchodzą do środka.
Tak, no że no po prostu trzeba je odblokowywać i tyle. Teraz pokażę wam z, na dłuższym kawałku. To mamy małego pracownika z grabiami, małego grabarza. E, zaraz wam pokażemy na dłuższym kawałku, jak, jak szybko ona idzie na dłuższej przestrzeni. A teraz te nieodczepione kółka jako funkcja transportowa. Zobaczcie, pięknie sobie jedzie. No coś pięknego. Pociągnij. No, jeszcze raz. Zaczynasz?
Mhm.
Pociągnij. No i do góry, do góry, do góry. Nie za sznurek, tylko o tak. Zabierz rączkę i puść sznurek. Gotowe.
Super.
O.
Chcesz podziałać? Teraz młody wojownik zaczyna y, <laughs> swoją przygodę. Naciśnij guzik. Tylko trzymaj mocno, bo pociągnie. Naciśnij guzik najpierw.
Nie, to co możesz ty?
Opa.
I do, i do tyłu, do tyłu.
Pociągnij. Do tyłu, do tyłu.
Wow, jak ładnie.
Puść, o. To nawet młodzi wojownicy mogą robić.
I ile masz lat?
Tak.
Sześciolatek nawet sobie podoła.
No.
Teraz zobaczymy, jak sobie dwunastolatek poradzi z tym.
I zacznę jeszcze guzik.
Jak?
Git, tylko kabel mi spadł.
Mogę ja? Mogę ja?
I teraz pójdź go do przodu. Zobaczysz, jak ci pójdzie, nie będziesz musiał jej przetransportowywać.
No, zobacz do przodu, no. Do przodu tak idzie po wierzchu właśnie, się nie zagłębia.
Dosłownie praca glebogryzarki i przekopanie takiej części trwa tyle, ile filmik. To nie jest, znaczy tam są jakieś delikatne rzeczy edytowane. Chodzi mi o to, że nie jest edytowana jej praca. Czyli przekopanie tego trwa no dosłownie parę sekund. Nawet jeśli macie jakąś ogromną działkę, no wiadomo, że są większe, bo ta nie jest jakaś nie wiadomo jaka wielka. Ale na powiedzmy
To jest czterdziestka, a są jeszcze osiemdziesiątki.
tak, na jakieś tam warzywa, jakieś marchewki i tak dalej, to w zupełności. Jeśli chcecie założyć trawnik, myślę, że też, bo to nie zajmuje naprawdę dużo czasu. Myślę, że w jeden dzień, nawet w pół dnia, w kilka godzin można się uporać zarówno z przeoraniem całej działki, jak i zagrabieniem, położeniem trawnika, tym wałowaniem, z tym wszystkim, co tam jest związane.
O, to są moje grabie.
No, tyle.
Miejsce na taką grządeczkę jestem w stanie przekopać sobie glebogryzarką w ciągu zaledwie maks dwóch minut. I to podwójnie. Tam, gdzie już były siane warzywa, nie ma trawy, to po prostu ona idzie jak miodzik.
No sobie.
Normalnie nic, tylko sadzić.
Niesamowite. To jest normalnie odkrycie na nowo życia. Inaczej. Ja tu wszędzie muszę się schylać jak on.
Tu, gdzie już była raz y, y, spulchniona ziemia glebogryzarką, widać, że o wiele lepiej idzie.
Tak, całkowicie.
I tu na przykład były już powybierane różne trawy.
Taki kawałek, jak tutaj widzicie, udało się, nie wiem, niecały kwadrans, niecałe dziesięć może minut. Wszystko przekopane, napulchnione. Coś pięknego. Zostaje jedynie zgrabienie tego wszystkiego i zrównanie i posianie trawnika, ale tu już w następnym filmie, jak to należy zrobić.
A między pracą coś dla łakomczuchów. Nasze ulubione przekąski, kiełbaska i pieczony chlebek posmarowany masłem. Ups, ogień.